Dziś w informacjach sprawdzimy znajomość o liczbie pi.
trzy, czternaście, piętnaście, dziewięćdziesiąt dwa.
Ja znam. trzy, czternaście.
Zastosowanie matematyki w codziennym życiu.
Myślę, że matematyka w życiu codziennym przyda mi się na przykład liczyć podatki.
W kuchni się przydaje.
Oraz wywiad z naszym ekspertem matematycznym Maciejem Bolkiem. Dziś obchodzimy matematyczne święto Dzień Liczby Pi. Z tej okazji nasz wysłannik Daniel Łebek przeprowadził dla Państwa sondę.
E, dziękuję za głos. Dzisiaj znajdujemy się e, w Mińsku Mazowieckim przed Miejskim Domem Kultury i pytamy przypadkowych przechodniów, e, do czego przydaje im się matematyka w życiu codziennym. E, do czego panu potrzebna jest matematyka w życiu codziennym?
No do tego, żeby policzyć na przykład różne rzeczy albo coś takiego.
Do liczenia wydatków. Proste.
Myślę, że matematyka w życiu codziennym przyda mi się na przykład liczyć podatki. Na przykład będę chciała iść do sklepu, żeby umieć liczyć na kasie.
Na przykład do robienia zakupów, żeby obliczać rachunki.
W życiu codziennym matematyka potrzebna jest do rozliczania rachunków, kont bankowych. W kuchni się przydaje też matematyka. Przy jeździe samochodem też się przydaje matematyka, chociażby wyliczenie, w którą ulicę skręcić, w drugą czy w trzecią.
Zostało do
Ile kilometrów.
Przede wszystkim do liczenia pieniędzy.
No cóż, zazwyczaj potrzebne mi jest do przeliczania drobnych na chleb.
No trudno określić w czym jeszcze, no to jest takie właśnie życie codzienne.
Jest na okrągło potrzebna.
E, ponieważ inaczej bym nie zrobił zakupów, bo jakbym miał na przykład kupić trzy kanapki i nie znałbym matematyki, to bym kupił dwie.
Żeby wiedzieć, ile mam jej oddać kasy.
No, matematyka w życiu codziennym to wszędzie dookoła nas krąży. W banku, w urzędzie skarbowym, w sklepie z glazurą, jak robimy przetwory z octu, też warto by znać wartości procentowe, które niewątpliwie z matematyką się wiążą.
No chociażby po, do tego, żeby zobaczyć, czy na przykład y, kasjerka mnie nie oszukuje, że, czy wyda mi reszty, prawda, czy mi o, tyle, ile potrzeba, oddaje.
A czy zna pan e, dalsze rozwinięcie liczby pi?
Nie, tak za bardzo tą matematyką się nie interesowałem, no tylko dlatego, że jest w szkole, no to ja tak
trzy przecinek czternaście. To tylko wiem.
trzy, czternaście, piętnaście, dziewięćdziesiąt dwa.
Ja znam. trzy czternaście.
pięć, siedem, dwa. Dobrze?
No niestety nie.
Nie.
Nie. Pi to znam, ale <laughs> rozwinięcia dalej nie.
Wiem, że wynosi trzy i czternaście setnych.
Yy, tak. To będzie trzy, cztery i piętnaście.
Tylko podstawę trzy czternaście.
Jak widzimy, matematyka jest niezbędna w życiu każdego człowieka. Dziękuję za uwagę, oddaję głos do studia.
Dziękujemy Danielu. A teraz połączymy się z Krakowem, w którym znajduje się nasz matematyczny ekspert Maciej Bolek. Maćku, powiedz nam, skąd wzięła się liczba pi oraz skąd pochodzi jej nazwa?
Nazwa pi została wprowadzona w tysiąc siedemset szóstym roku przez angielskiego matematyka W. Jonesa, a rozpowszechniła się w osiemnastym wieku dzięki pracom L. Eulera. Liczba pi jest nazywana również stałą Archimedesa. Liczbę pi znali już Babilończycy dwa tysiące lat przed naszą erą. Przybliżali ją liczbą trzy. Przez wieki matematycy próbowali coraz lepiej oszacować liczbę pi, na przykład Archimedes przybliżał ją liczbą dwadzieścia dwa na siedem. Uczony arabski Al-Chwarizmi liczbą pierwiastek z dziesięciu, a Metius liczbą trzysta pięćdziesiąt pięć na sto trzynaście. Liczba pi, pi była dawniej nazywana Ludolfiną, pochodzącą od imienia holenderskiego matematyka Ludolfa van Ceuliena, który w tysiąc sześćset dziesiątym roku znalazł przybliżenia liczby pi z dokładnością do trzydziestu pięciu miejsc po przecinku.
W jakich dziedzinach matematyka jest najważniejsza i najczęściej używana?
O tym, w jakich dziedzinach matematyka jest najważniejsza, można mówić godzinami. Jest to astronomia, astronautyka, jest to również ogólnie pojęta informatyka. Choćby gry, choćby programy naukowe. Można o tym mówić godzinami, można też o tym nie mówić, jak powoleliłaby większość uczniów. Ale matematyka jest powszechnie używana. Jest to rzecz, którą trzeba wiedzieć. Jest to dziedzina nauki, którą trzeba umieć. Niestety, yy, wiedza matematyczna spada. Jest to bardzo, ale to bardzo niepokojące. Już yy, w Egipcie wyliczenia matematyczne były tak dokładne, że nadal nasi naukowcy dziwią się, jak bardzo dokładnie kamienie w piramidach są spojone. Nie wol-, nie można nawet wcisnąć ostrza noża między spojne.
To jest bardzo, ale to bardzo fascynujące, że my to, co tworzymy teraz za pomocą technologii, oni osiągali tylko i wyłącznie za pomocą czystej nauki. Matematyka właśnie dlatego jest ważna. My dopiero teraz potrafimy stworzyć długą, gładką taflę. Oni potrafili wyliczyć z dużą, ale to bardzo dużą dokładnością, mimo swoich prymitywnych narzędzi, takich jak liczydła lub abakusy późniejsze, rzeczy, które my potrafimy zrobić dopiero dzisiaj. To jest bardzo fascynujące. Nigdy nie dojdziemy do takiej perfekcji. Uczeni tacy jak Turing, którzy wynaleźli system zero-jedynkowy, dzięki którym działają nasze komputery, dzięki którym jestem teraz nagrywany, to są niesamowite rzeczy. Nie da się ich określić. Nasza, nasze umysły to również jest matematyka. Matematyka jest wszędzie. Matematyka jest w roślinach, które pną się w górę. One też korzystają z praw fizyki. Matematyka to również to biurko. Ktoś musiał wyliczyć, ile ma wzrostu, ile długości blatu. Ktoś musiał skalibrować urządzenie, żeby zostało dokładnie przycięte. Nie ma czegoś, co istnieje bez matematyki. Dlatego jest nam tak potrzebna.
To był nasz ekspert Maciej Bolek. Dziękujemy bardzo. Matematyka, liczba pi. Jakie dla nas mają znaczenie w życiu codziennym? O tym przekonał się nasz reporter Maciej Sankowski.
Liczba pi jest na tyle wyjątkowa, że ma swoje święto. czternastego marca obchodzimy Międzynarodowy Dzień Liczby Pi. Data jest nieprzypadkowa, ponieważ według amerykańskiego zapisu daty czternastego marca to trzy przecinek czternaście, czyli zaokrąglenie liczby pi do dwóch miejsc po przecinku. Wielbiciele liczby pi, zwłaszcza dotyczy to amerykańskich naukowców, w dniu święta zajadają się specjalnymi okrągłymi ciastkami, które wewnątrz udekorowane jest literą pi, a na obwodzie podane jest rozwinięcie dziesiętne. Wiele szkół z tej okazji organizuje konkursy w celach poszerzenia znajomości matematyki oraz liczby pi.
Konkurs pod nazwą Liczba Pi organizowany jest od sześciu lat. Jest zorganizowany z inicjatywy nauczycieli matematyki naszej szkoły. Ze względu też i na charakter naszej placówki, którą prowadzimy, zainteresowanie tą dziedziną wiedzy, która jest jakby podstawą do wszystkich obszarów funkcjonowania w oświacie, ale nie tylko, w naszym codziennym życiu. Liczba pi, czyli ta nieskończoność liczb, nieskończoność tego, co się dzieje wokół nas, powoduje pokazanie matematyki dzięki tej liczbie pi, że matematyka nie jest czymś strasznym, nie jest czymś, co, czego mamy się bać. Ona musi być wyrażana zupełnie w innym wymiarze, niż jest postrzegana sama matematyka. Czyli matematykę musimy postrzegać przez właśnie pryzmat tej liczby pi, która pokazuje nieskończone możliwości ucznia w szkole. Nie tylko w dziedzinie matematyki, ale też w innych dziedzinach, które, którymi się młody człowiek interesuje.
Warto rozwijać nasze zdolności matematyczne, aby w przyszłości było nam łatwiej przekazywać ją dalej oraz pomagać zrozumieć ją kolejnym pokoleniom. Maciek Sankowski, informacje.
To na tyle w dzisiejszych informacjach. Na kolejne wydanie zapraszamy jutro o dziewiętnastej. Żegna Państwa Patryk Przedlacki.